Vlog podróżniczy 4 grudnia 2024 roku. Moja podróż autobusem z La Linea de la Concepción do Tarify w Hiszpanii musiała być wizualną ucztą. Podróżując przez serce Andaluzji, przed moimi oczami roztaczały się oszałamiające krajobrazy i malownicze krajobrazy tego regionu. Oto jak mogę to opisać. Kiedy wsiadałam do autobusu z La Linea de la Concepción, wiedziałam, że czeka mnie podróż pełna zapierających dech w piersiach widoków. Trasa zaprowadziła mnie w głąb serca hiszpańskiej Andaluzji, regionu słynącego z naturalnego piękna i ponadczasowego uroku. Pofałdowane wzgórza porośnięte gajami oliwnymi i winnicami ciągnęły się bez końca po obu stronach drogi, a ich żywe zielone odcienie pięknie kontrastowały z czystym, błękitnym niebem. Wybrzeże Morza Śródziemnego pojawiło się w zasięgu wzroku, gdy zbliżyliśmy się do południowego krańca Hiszpanii. Lśniące wody morza mieniły się w słońcu, a odległa sylwetka kultowej latarni morskiej Tarify zapowiadała nadchodzącą przygodę. Po drodze wypatrzyłem urocze, bielone wioski położone na wzgórzach, których dachy pokryte czerwoną dachówką wystawały z pomiędzy drzew. W powietrzu unosił się zapach polnych kwiatów i słona bryza z nadmorza, tworząc zmysłowe doznania, które były zarówno uspokajające, jak i orzeźwiające. Gdy autobus przedzierał się przez wieś, nie mogłem wyjść z podziwu dla ponadczasowego piękna regionu Andaluzji, w którym historia, kultura i przyroda płynnie się przenikają. Zanim dotarliśmy do Tarify, już po samej podróży czułam się, jakbym była na mini wakacjach. Same widoki były warte podróży i nadały idealny ton reszcie mojego dnia w tym tętniącym życiem hiszpańskim mieście. Ten opis oddaje istotę twojej podróży autobusem i podkreśla wspaniałe widoki na Andaluzję. Dajcie znać, jeśli chcielibyście o tym porozmawiać. Pozwólcie, że przedstawię wam teraz Andaluzję. Andaluzja. Andaluzja to najbardziej wysunięta na południe wspólnota autonomiczna na Półwyspie Iberyjskim w Hiszpanii, położona na południu Półwyspu Iberyjskiego, w południowo-zachodniej Europie. Jest to najludniejsza i druga co do wielkości wspólnota autonomiczna w kraju. Jest oficjalnie uznawane za historyczny i narodowość. Terytorium podzielone jest na 8 prowincji: Almeria, Kadyks, Cordoba, Grenada, Huelva, Jaén, Malaga i Sewilla. Jego stolicą jest Sewilla, a siedzibą Sądu Najwyższego jest miasto Grenada. Andaluzja leży bezpośrednio na południe od wspólnot autonomicznych Estremadury i Kastylii-La Manchi, na zachód od wspólnoty autonomicznej Murcji i Morza Śródziemnego, na wschód od Portugalii i Oceanu Atlantyckiego oraz na północ od Morza Śródziemnego i Cieśniny Gibraltarskiej. Gibraltar dzieli granicę lądową o długości 1,2 km, 3,4 mil, z andaluzyjską częścią prowincji Kadyks na wschodnim krańcu Cieśniny Gibraltarskiej. Głównymi pasmami górskimi Andaluzji są Sierra Morena i system baetyczny, składający się z gór subbaetycznych i penibaickich, oddzielonych basenem śródżołądkowym.
Na północy Sierra Morena oddziela Andaluzję od równin Estremadury i Kastylii-La Manchi na hiszpańskim wybrzeżu Meseta Central. Na południu podregion geograficzny Górnej Andaluzji, S, leży głównie w obrębie systemu baetycznego, podczas gdy Dolna Andaluzja, S, znajduje się w depresji baeckiej w dolinie Gwadalkiwiru. Nazwa Andaluzja pochodzi od arabskiego słowa Al-Andalus, które z kolei może pochodzić od Wandalów, Gotów lub przedziemskich plemion iberyjskich. Toponim Al-Andalus jest po raz pierwszy poświadczony przez inskrypcje na monetach wybitych w 716 roku przez nowy muzułmański rząd Półwyspu Iberyjskiego. Monety te, zwane ginarami, były inskrypcyjne zarówno w języku łacińskim, jak i arabskim. Na historię i kulturę regionu wpłynęli Tartesjanie, Iberyjczycy, Fenicjanie, Kartagińczycy, Grecy, Rzymianie, Wandalowie, Wizygoci, Bizantyjczycy, Berberowie, Arabowie, Żydzi, Romowie i Kastylijczycy. W złotym wieku islamu Kordoba wyprzedziła Konstantynopol, stając się największym miastem Europy i stała się stolicą Al-Andalus oraz znaczącym ośrodkiem edukacji i nauki na świecie, wydając wielu filozofów i naukowców. Korona Kastylii podbiła i osiedliła się w dolinie Gwadalkiwiru w XIII wieku. Górzysta wschodnia część regionu, Emirat Grenadi, została podbita pod koniec XV wieku. Porty zwrócone w stronę Atlantyku prosperowały dzięki handlowi z Ameryką. Chroniczne nierówności w strukturze społecznej spowodowane nierównomiernym podziałem własności ziemskiej w dużych majątkach ziemskich wywoływały powtarzające się epizody niepokojów i niepokojów społecznych w sektorze rolnym w XIX i XX wieku. Andaluzja była historycznie regionem rolniczym w porównaniu z resztą Hiszpanii i resztą Europy. Mimo to wzrost wspólnoty w sektorach przemysłu i usług był ponadprzeciętny w Hiszpanii i wyższy niż w wielu innych społecznościach w strefie euro. Region ma bogatą kulturę i silną tożsamość. Wiele zjawisk kulturowych, które są postrzegane na arenie międzynarodowej jako charakterystyczne dla Hiszpanii, ma w dużej mierze lub całkowicie andaluzyjskie pochodzenie. Należą do nich flamenco i, w mniejszym stopniu, walki byków oraz hiszpańsko-mauretańskie style architektoniczne, które są również powszechne w niektórych innych regionach Hiszpanii. Zaplecze Andaluzji jest najgorętszym obszarem Europy, a w Kordobie i Sewilli średnia temperatura wynosi ponad 36 stopni Celsjusza, 97 stopni Fahrenheita, w lecie. Te wysokie temperatury, typowe dla Doliny Gwadalkiwiru, osiągane są zwykle między godziną 16 a 21 czasu lokalnego, łagodzone następnie przez morską i górską bryzę. Jednak podczas fal upałów późnym wieczorem temperatury mogą lokalnie utrzymywać się na poziomie około 35 stopni Celsjusza, 95 stopni Fahrenheita, do północy, a w ciągu dnia często osiągane są temperatury przekraczające 40 stopni Celsjusza, 104 stopni Fahrenheita.
Etymologia. Mapa Półwyspu Iberyjskiego z 1770 roku. Królestwa Jaén, Cordoba i Sewilla są zbiorczo określane pod nazwą Andaluzja, podczas gdy Królestwo Grenady występuje pod swoją indywidualną nazwą. Jego obecna forma wywodzi się od arabskiej nazwy muzułmańskiego Półwyspu Iberyjskiego, Al-Andalus. Etymologia nazwy Al-Andalus jest sporna, a zasięg terytorium Półwyspu Iberyjskiego objętego nazwą zmieniał się na przestrzeni wieków. Tradycyjnie przyjmuje się, że wywodzi się od nazwy Wandalów. Od lat 80. XX wieku pojawiło się wiele propozycji, które podważyły to twierdzenie. Hom w 1989 roku wyprowadził nazwę od gotyckiego terminu Landaulec, a w 2002 roku Basan zasugerował jej pochodzenie od przedrzymskiego podłoża. Geografia. Sewilski historyk Antonio Domínguez Ortiz napisał, że istoty Andaluzji należy szukać z jednej strony w jej rzeczywistości geograficznej, a z drugiej świadomości jej mieszkańców. Z geograficznego punktu widzenia całe południowe ziemie są zbyt rozległe i zróżnicowane, aby można je było objęć jako jedną całość. W rzeczywistości są to nie dwie, ale trzy Andaluzje: Sierra Morena, Dolina Guadalquiviru i Penibética. Lokalizacja. Andaluzja ma powierzchnię 87 597 km2, 33 821 mil kwadratowych, co stanowi 17,3% terytorium Hiszpanii. Sama Andaluzja jest porównywalna pod względem zasięgu i różnorodności terenu z którymkolwiek z kilku mniejszych krajów europejskich. Na wschodzie znajduje się Morze Śródziemne, na zachodzie Portugalii i Zatoki Kadyksu, Ocean Atlantycki. Na północy Sierra Morena stanowi granicę z Mesetą Centralną, na południu od Maroka oddziela go samorządne brytyjskie terytorium zamorskie Gibraltar i Cieśnina Gibraltarska. Turystyka w Andaluzji. Częściowo ze względu na łagodny klimat zimowy i wiosenny, południe Hiszpanii jest atrakcyjne dla zagranicznych turystów, zwłaszcza turystów z Europy Północnej. Podczas gdy obszary śródlądowe, takie jak Jaén, Cordoba oraz górskie wioski i miasteczka, pozostają nietknięte przez turystykę, przybrzeżne obszary Andaluzji mają duży ruch turystyczny przez większą część roku. Wśród wspólnot autonomicznych Andaluzja zajmuje drugie miejsce po Katalonii pod względem turystyki, z prawie 30 milionami turystów rocznie. Głównymi ośrodkami turystycznymi w Andaluzji są Costa del Sol i, w drugiej kolejności, Sierra Nevada. Jak wspomniano powyżej, Andaluzja jest jednym z najbardziej słonecznych i najcieplejszych miejsc w Europie, co czyni ją centrum turystyki słońce i piasek, ale nie tylko. Około 70% miejsc noclegowych i 75% nocy zarezerwowanych w andaluzyjskich hotelach znajduje się w gminach nadmorskich. Najwięcej turystów przyjeżdża w sierpniu 13,26% zarezerwowanych noclegów w ciągu roku, a najmniej w grudniu 5,36%.
Na zachodnim, atlantyckim wybrzeżu znajdują się Costa de la Luz, prowincje Huelva i Kadyks, a na wschodnim, śródziemnomorskim wybrzeże Costa del Sol, prowincje Kadyks i Malaga, Costa Tropical, Granada i część Almerii oraz Costa de Almeria. W 2004 roku w ramach programu plażowego Błękitnej Flagi Fundacji Non-Profit na rzecz Edukacji Ekologicznej 66 andaluzyjskich plaż i 18 portów rekreacyjnych uznano je za znajdujące się w dobrym stanie ochrony pod względem zrównoważonego rozwoju, dostępności i jakości. Potrzebne źródło. Niemniej jednak poziom turystyki na wybrzeżach Andaluzji jest na tyle wysoki, że ma znaczący wpływ na środowisko, a inne organizacje, takie jak hiszpańscy ekolodzy w akcji, Ecologists in Action, ze swoim opisem plaż oznaczonych czarną flagą czy Greenpeace wyraziły przeciwne odczucia. Mimo to sieci hotelowe, takie jak Fuerte Hotels, zapewniają, że zrównoważony rozwój w branży turystycznej jest jednym z ich najwyższych priorytetów. Wraz z turystyką piaskowo-słoneczną nastąpił również silny wzrost turystyki przyrodniczej w głębi lądu, a także turystyki kulturalnej, turystyki sportowej i zjazdów. Jednym z przykładów turystyki sportowej i przyrodniczej jest ośrodek narciarski w Parku Narodowym Sierra Nevada. Jeśli chodzi o turystykę kulturalną, istnieją setki kulturalnych miejsc turystycznych, katedry, zamki, forty, klasztory i historyczne centra miast oraz szeroki wybór muzeów. Warto podkreślić, że Hiszpania posiada 7 z 42 obiektów wpisanych na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO w Andaluzji. Alhambra, Generalife i Albaicín, Granada, 1984,1994. Antequera Dolmens Site, 2016 rok. Kalifat z X wieku, miasto Medina Azahara, 2018 rok. Katedra, Alcázar i Archivo de Indias w Sewilli, 1987 rok. Historyczne Centrum Kordoby, 1984,1994. Renesansowe zespoły monumentalne Ubendy i Bajezi, 2003 rok. Sztuka naskalna basenu Morza Śródziemnego na Półwyspie Iberyjskim, 1998 rok. Ponadto w prowincji Huelva znajdują się Lugares Colombinos, ważne miejsca w życiu Krzysztofa Kolumba, Palos de la Frontera, klasztor La Rabida i Moguer. Znajdują się tu również bardzo interesujące stanowiska archeologiczne, rzymskie miasto Italica, miejsce narodzin cesarza Trajana i Hadriana czy Baelo Claudia w pobliżu Tarify. Andaluzja była miejscem narodzin tak wielkich malarzy, jak Velázquez i Murillo, Sevilla, a ostatnio Picasso, Malaga. Picasso został upamiętniony przez swoje rodzinne miasto w Museo Picasso Malaga i Natal House Foundation. W latach 1982-1998 Casa de Murillo była muzeum domowym, ale obecnie jest głównie biurem Andaluzyjskiej Rady Kultury. CAC Malaga, Muzeum Sztuki Nowoczesnej, jest najczęściej odwiedzanym muzeum Andaluzji i oferuje wystawy takich artystów jak Louise Bourgeois, Jake i Dinos Chapman, Gerhard Richter, Anish Kapoor, Ron Mueck czy Rodney Graham. Malaga znajduje się również w prywatnej kolekcji Carmen Thyssen-Bornemisza w Muzeum Carmen Thyssen.
W całym regionie znajduje się wiele innych znaczących muzeów, zarówno obrazów, jak i artefaktów archeologicznych, takich jak złota biżuteria, ceramika, inna ceramika, a także inne dzieła, które pokazują tradycje rzemieślnicze regionu.
Is money. People very eager to make money.
Rada Rządowa wyznaczyła następujące municipios turísticos: Valmeria, Roquetas de Mar, w Kadyksie, Chiclana de la Frontera, Chipiona, Conil de la Frontera, Grazalema, Route i Tarifa, w Granadzie, Almuñécar, w Huelvi, Aracena, Jaén, Cazorle, w Maladze, Benalmadena, Fuengiroli, Neria, Rincon de la Victoria, Ronda i Torremolinos, w Sewilli, Santipons.
Religious activity. This they not pay more attention to money. Not eager to earn money. They have a very slow speed life. So Spain is not a very, not a top rich country in Europe. But they have a very good nature. The climate, the location, very warm. So a lot of North country, they in this season, the winter season, can pay the all the time in traveler inside sea. They just looks like relax couple of days, then come back work again. They agree with my opinion. They view, they say Spanish people are lazy, more lazier than northern country, such as German, Italian, or Italy is north, around the Milano area, in the Scandinavia country, or in the Baltic Sea country. So Spanish house is a lot of is a very old house, not is modern style. Most built by stone, not by wood. Not like the United States, they build by wood. They most by stone, by stone, by concrete, by cement.
The weather is very good. Since I left for New York City, JFK, I even haven't met any raining day. From 18 to today, December 3rd, almost 2 weeks, always sunshine. Unbelievable, very comfortable. This is why people like have a vacation and spend their retired life in here. Always sunshine, always. Oh, I see the sea, Mediterranean. I see the Mediterranean. So this is why people, lot of Chinese people, bought the property here and get the legal status and spend their retired life here and enjoy their leisure life. They say Spanish officer have a very heavy red ribbon. It's a red ribbon. Red ribbon, the meaning is do things very slow, not efficient. You see the sea. This is the sea. They not so eager to everything. They can spend 2.5 hours drinking coffee, chat each other, spend a lot of time chat, chat, chat each other. This is similar to French. French people also like chat, chat. This is very different for Germany, for northern country like Denmark and the Scandinavian country. Also very different for United States. Americans very busy. They is eat in fast food in trans in food trade food chains. They drink coffee fast. They don't chat each other in front of restaurants tables, talk all day long. This is different.
Another frustrated for me in the Spain is they don't speak English. This is the problem in Europe. Europe have so many countries, 40, more than 46 countries. They totally have their own language and their own culture, history, and their own tradition. So nobody want to use as a language. If you sit French as the formal language as the Europe, Germany opposed, English opposed. If you sit English as the formal language, French opposed. They think English is so dumb language, not so noble language. This is very rude language. They opposed English as the language in Europe. So no any language dominate in Europe. So this is why Europe's internet in the electrical, this IT, no big company, not like the United States have a 7 high-tech company. This big company. In Europe, no this company, because their language is limited, they are developed. So their company totally very small. It have a rich culture. So they is very attractive to travelers from all over the world. Every year, travelers from all over the world visit Spain, Barcelona, Madrid, and the South City. So Spain is the second largest, you see, totally we I'm on my way from Algeciras to Tarifa. Tarifa, you see, Tarifa. I saw the name Tarifa. To Tarifa. Tarifa. This is Tarifa. Oh, I saw the Tarifa, the ferry. They have the ferry. Tarifa ferry. You see, they dry their clothing, put out of their windows, so they don't use the dry. So you see, this is similar to like old Shanghai. Old Shanghai. Spanish go wear fashionable, very fashionable. The house mostly is white, I see. Most is white.
Papa esa, como dicen en Colombia. Papa esa. Ah, que sí es Giovanni, ¿qué pasa? Esa bicha. ¿Qué dijo?
Hotel.
Ya, hágale, hágale, pero ¿qué dice? Pero hábleme sin rodeo, Giovanni, ya.
Burger King. I saw a lot of Burger King.
Por eso, ¿qué te dice? ¿Ahí con quién? ¿Con ese muchacho?
Burger King. BBVA is a bank, I think. Most
Pero no le pare bolas a eso. Ah, usted le gusta bien.
popular bank. I always see this sign.
Por eso uno no cree en eso, uno no tiene sus creencias, Giovanni.
BBVA.
Es como si yo me pusiera aquí a creer en los moros. No, yo creo en Dios. Pero porque dicen que vamos a quedar esto o no. Vamos y venimos. Huevos. Ay, Mari, ¿estás serio? No, yo creo, no, vamos, vamos, a mí no, bueno, mijo, yo sin mente.
Bosch store.
Dale, pues, chao. Ahorita más tarde hablamos. Dime. Ah, está poniendo. Vale, yo voy. Yo no tengo problema ninguno. Usted sabe que yo soy para joder. Ah, no, Giovanni, deja tu vaina, che.
This Tarifa.
No, tu marica, yo no quiero problemas y mucho menos comentarios. Ahora prepárese cuando yo me dé cuenta que vamos para allá, vamos a quedar. Ay, ay.
Tarifa downtown. I think it's Tarifa downtown.
No, Giovanni, che, esa vaina así no.
Wonderful.
Ay, no, Giovanni, esa vaina a mí no me... Ah, yo tengo una amiga allá en Sevilla. No, no, ya me está preocupando. La movida me está como preocupando.
I want to have a Chinese noodle or Chinese food.
¿Cuánto vale un hotel? Ay, no, pero dile que yo duermo sola.
I eat almost 3 days.
A mí no, yo no sé, voy a pensarlo mejor.
After left from Barcelona, I didn't eat Chinese food again.
¿Y él no trabaja? Y dijo que fuera yo. O viste tú que le dijiste que fuera yo, porque yo no quiero ir así con vaina rusa.
Every day is a bakery. I just like to eat so much bacon. I like to eat noodle.
Ah, pero sí, dile que yo sí voy, pero que no, que la idea de dormir nosotros no, como que no me.
Come Oh, okay.
No, pues no me nunca he dicho que yo.
We arriving.
Pues yo que le veo a todos los.
Wow, we arrived.